Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Sorry, że taki nieprofesjonalny dzisiaj e, początek filmu, ale e, no tak wyszło po prostu. W garażu na, na razie nie chce mi się siedzieć. Deszcz pada, jest trochę zimno, więc postanowiłem zmontować ten film dla was, chociaż i tak już jest zaległy, bo powinien był e, być wrzucony jakoś w weekend, a dzisiaj jest środa, także trzy cztery dni po ślizgu. Przepraszam was za to, ale no tak, tak wyszło niestety. Mm, dzisiejszy filmik będzie taki, taki, takim miszmaszem dosyć mocnym, bo, bo robię tam i poprawki, e, i trochę zapłonu już składam, i takich różnych, różnych, różnych pierdół. Ogólnie to przyszła mi gąbka od Junca, tak ten pan się chyba nazywa, co te gąbki lane sprzedaje, także, be, także przyszła gąbka lana i będę ją musiał założyć. Brakuje mi jeszcze śrubek tam, żeby przykręcić tą listwę moją, ale jutro pojadę i następny filmik będzie z tego. Co do zapłonu i, i tej elektryki, którą tam, którą tam zobaczycie, to tak naprawdę, to tak naprawdę muszę tam jeszcze wszystko posprawdzać. Może poproszę kolegę, żeby podjechał z miernikiem, może mi tam trochę pomoże, bo ja tam w tych schematach w samej elektronice to tak się jeszcze nie kumam za bardzo, więc poproszę kogoś takiego bardziej kumatego, żeby mi tak, żeby mi tam pomógł i żeby to tam posprawdzać wszystko i żeby było tak, jak powinno być. Także może w następnym odcinku już te wszystkie światła, które, które tam będę robił na, na filmie, będą już tak, jak powinny być zrobione. Ogólnie to tak, zapłon, który zobaczycie w filmie, dostałem od firmy Turbo Zabytki. Możecie wpaść do nich do sklepu i na kod Piston dostaniecie darmową wysyłkę. Czemu nie dziesięć procent, tak jak było u Skindera? Bo chłopaki już mają dosyć dużo pracy, także nie wyrabiają się po prostu z zamówieniami, a uważam, że darmowa wysyłka to i tak jest dosyć duży plus. Także zapraszam Was do kupowania zapłonów od nich ze stronki, które są dobrej jakości. No dobra, ja więcej nie będę przedłużał, zapraszam Was na seans. No dobra, przyszedł czas, żeby umyć tego naszego złoma, z tego względu, że jutro go będę wysyłał na szlif, to raz, dwa, będzie zrobiony w nim porting, także powiedziałem, że go umyję z tego względu, żeby się pracowało po prostu lepiej. Jest tutaj jakiś nagar, więc też bym chciał się go pozbyć. Nie lubię oddawać jakichś tam brudnych części do naprawy, ewentualnie na, do naprawy czy tam do przejrzenia, bo to, bo to jest brak szacunku według mnie. Wodę już sobie tutaj nalałem. Jeszcze sobie muszę odmierzyć płyn. No i wrzucę go tutaj, mi się wydaje, że gdzieś na cztery cykle mycia. Na początek jeszcze go spryskam takim specjalnym preparatem, a potem dopiero wyląduje tutaj. Także, także pokażę Wam go, jak będzie wyglądał po myciu. Woda po cylindrze zlatuje. Kolor brunatny. Tutaj w środku tak samo. Zupa normalnie borowikowa się zrobiła. No i tak, tak wygląda woda po myciu.
Możecie zobaczyć, ile tu piasku w ogóle było. Mistrzostwo świata, nie? E, ogólnie po umyciu tego cylindra wyszedł tam mały próg. Zobaczymy, poszedł na szlif, więc, więc zobaczymy, co z tego będzie. Aczkolwiek możecie zobaczyć, ile syfu tutaj jest. Jest taka breja normalnie. Piasku też masa, także ten piasek był sklejony z nagarem, z olejami, ze wszystkim. Ja go ledwo co mogłem wydłubać, także najważniejsze, że ten cylinder się domył, nie? Jeszcze jakbym go wrzucił pewnie na, na mycie w czystej wodzie, to jeszcze by tego syfu pełno wyleciało, ale już mi się nie chciało tak naprawdę. Jak przyjdzie po szlifie, to go jeszcze może wrzucę, żeby się domył do końca. I potem ewentualnie piaskowanie i malowanie. No dobra, teraz bierzemy się za resztę roboty. E, dobra, cylinder, cylinder wysłałem do wieśki. Przy okazji do młodego, do motoru przyszły lagi z regeneracji. Musiałem je skręcić tutaj. Były na regeneracji, bo ciekły po prostu. Były już tutaj przecieki. Także trzeba było wymienić olej, uszczelniacze w środku tutaj i osłony pyłowe tutaj na zewnątrz, więc to wszystko zostało zrobione. Teraz muszę go odpalić, się nim przejechać. Co do wieśki, przyszedł mi ten drucik tutaj. On przyjdzie w to miejsce, żeby zatrzaskiwać siedzenie. Jeszcze nie mam gąbki, także robota troszeczkę stoi. Przy okazji przyszedł filterek powietrza, pseudofilter. Wolałbym jakiś inny wymysł, może coś nowoczesnego, z tego względu, że to, to jest gówno po prostu. Nie wiem, czy to widać. Nie widać tego za bardzo, ale to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie metalowa siatka, więc ja nie wiem, co to ma filtrować. No ale ja się nie czepiam. Zobaczę, jak się będzie na tym jeździć. Jak nie, to zmienię na coś na gąbce po prostu i powinno wtedy lepiej banglać. No dobra, tak to wygląda. Teraz dalej będziemy rozkręcać tą pokrywę, zdejmować sprzęgło, żeby to sprzęgło naprawić po prostu i żeby to było tak, jak być powinno. No dobra, ja się przejadę tym złomem, zobaczę, jak to chodzi i bierzemy się za W S K. No dobra, tutaj już mam ten filterek. Przy okazji jest tutaj ta gumka z A B C P R L-u, także, um, <clears throat> także to wygląda teraz tak, że trzeba to gum-, tą gumkę tutaj przełożyć. Kurde, no właśnie. O tak o, trochę widać za mała jest, ale może to tak ma być, może ona ma być właśnie tak ciasno spasowana. I dobra, wygląda, że jest ok. Teraz tak, e, myślałem, że ta blacha jest po prostu wygięt, wygięta przypadkowo, ale ta blacha ma być właśnie chyba tak wygięta, bo ona nie jest, nie jest równo, możecie to zauważyć. O, ona nie jest równo. Myślałem, że ma być, ma tworzyć taką literę T, ale ona jest pod takim ukosem.
I teraz jak to włożę tutaj, to to idealnie, idealnie pasuje. Także jeżeli ktoś z Was będzie to zakładał, to zwró- zwróćcie uwagę na to, ale jeżeli ta blacha jest zagięta, to tak ma, tak ma po prostu być. I tak to w środku tutaj wygląda. Ona, widzę, tam nie dolega do samego końca, do tej ścianki. No nie wiem, widocznie, widocznie tak musi być. No, kiedyś tak, kiedyś tak po prostu konstruktorzy działali, no trudno. Teraz wezmę ten drucik i, i go też wrzucę na swoje miejsce, żeby ten zatrzask już mieć z głowy. Mordo, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz turbozabytki w komentarzu, a ja wylosuję jedną osobę i wyślę jej moją naklejkę z kanału. No dobra, także filterek już tutaj mam założony. Tutaj te śrubki, że tak powiem, te śrubki, te nakrętki już podokręcałem tak na, praktycznie na stałe, bo raczej tego już nie będę ruszał. I teraz biorę się za to nasze nieszczęsne sprzęgło. Trzeba je zrobić i pozbyć się tego problemu, bo chodzi to za mną cały czas i muszę to zrobić, żeby nie, ciąży, nie ciążyło mi na głowie. Także biorę się za rozkręcanie tego. Przy okazji zobaczymy, jak trzyma ta masa uszczelniająca, ale widzę, że jest bardzo mocna, także rozkręcamy temacik. Dobra, sprzęgło rozkręciłem, tarczę powyjmowałem. Co ciekawe, jak wyjąłem tarczę, wyszły bardzo lekko, ale dla zasady podpiłuję tutaj ten frez. To można chyba nazwać frezem. O, te wcięcia tutaj. Podpiłuję to wszystko ładnie, żeby tutaj, żeby tutaj ładnie pasowało. Co do uszczelki i co do masy uszczelniającej, e, mówiąc szczerze, to co tutaj widzicie, to jest olej, który wyciekł te, e, teraz jak odkręcałem. Także ta uszczelka nie przeciekała na miliard procent. Ona była tak mocno przyklejona, ta masa uszczelniająca naprawdę zrobiła robotę. E, nie mogłem tego, nie mogłem tego rozdzielić. Nie dałem rady tego rozdzielić, więc musiałem nożyk wbić delikatnie, bo, bo bym po prostu tego nie rozdzielił. Tak to się mocno skleiło, ta uszczelka i ta masa uszczelniająca. Także ta masa uszczelniająca jak najbardziej mogę ją polecić. Teraz będzie problem, bo będę musiał to po prostu umyć, zdrapać. Nie wiem, chyba wezmę, potraktuję to po prostu żyletką może jakąś i to zejdzie. Taką mam nadzieję przynajmniej. Ale mniej, mniejsza z tym, to jest tam pikuś. Dobra, teraz zająć się tym. Trzeba to rozkręcić wszystko, trzeba to powyjmować. Tutaj widzę, że to zabezpieczenie, które tutaj z dołu jest, o właśnie, oto ta blaszka z zabezpieczeniem, szlak ją trafił, rozsypała się w cholerę, także będę musiał gdzieś poszukać nową. Tutaj tą część też muszę odkręcić, zaraz sobie pójdę po klucz pneumatyczny i kluczem pneumatycznym to odkręcę. Kluczem pneumatycznym to jest kwestia sekundy, to się robi cyk i to się odkręca, nie ma, nie ma z tym problemu. Jak będę to robił kluczami, To po prostu trzeba używać dużej siły, a klucz działa momentalnie, także za chwilę przyniosę sobie klucz, rozkręcę i naprawię tamto z dołu, co źle założyłem, także stay tuned. Dobra, rozebrałem wszystko. E, tutaj mam kosz sprzęgłowy. Teraz muszę zrobić to w ten sposób, żeby ten talerzyk wszedł tam na dół i potem zblokować to tym zabezpieczeniem, tym pierścieniem zabezpieczającym, który tam jest. Także zaraz to rozbiorę. No i zaraz przy okazji też będę zajmował się tymi tarczkami. Trzeba je spiłować delikatnie, żeby to chodziło jak po maśle. Także to są dwie rzeczy, które na pewno będę robić. Dzisiaj tego nie złożę, z tego względu, że nie mam tych zabezpieczeń śmiesznych, bo są po prostu połamane. Także nie złożę tego dzisiaj. Dwóch takich zabezpieczeń mi będzie brakować. Także jest lipka trochę. Chyba że gdzieś to dostanę w jakimś rolniczym sklepie, chociaż wątpię. Ewentualnie byłaby opcja gdzieś to dorobić, chociaż wątpię w to naprawdę, że komuś się będzie chciało takie dwie, takie dwie blaszki jak tamto dorabiać. Chyba będę po prostu musiał z Gmota zamówić, bo widziałem gdzieś tam są takie blachy, a na razie nie mam, nie mam takiej opcji, żeby bawić się, dorabiać takie pierdoły, także chyba, chyba przystanę na to, żeby zamówić to po prostu. No dobra, koniec gadania. Ja się biorę za e, rozkładanie tego, co spieprzyłem, czyli, czyli e, muszę rozebrać teraz to zabezpieczenie, no i założyć po prostu tą, tą sprężynę z tym talerzykiem, tym o, na to. No dobra, widzimy się za chwilę. No dobra, rozkręciłem to sobie wszystko, tarcze są zrobione, potraktowałem je pilniczkiem, także już Wam to pokazuję, jak to wygląda. Przykleiły się. No i teraz się nie blokują, nie? Każda z nich przelatuje gładko. Także teraz jest zajebiście. Um, <clears throat> wygląda to teraz tak. Tutaj to delikatnie też poprawiłem. Z tego względu, że to było po prostu zaostrzone i, i też powodowało to, że ta tarcza nie chodziła tak, jak miała chodzić. Tutaj też poprawiłem. No i e, teraz jest taka opcja, że nie złożę tego, dopóki, dopóki nie dostanę tych podkładek, które tutaj powinny być. Także muszę szukać podkładek i dopiero wtedy będę mógł złożyć to. Więc teraz muszę czekać, yy, aż mi po prostu przyjdą takie podkładki. Muszę, muszę je sobie po prostu zamówić. Także, także chwilę czasu jeszcze minie, zanim, zanim to złożę. Będę się powoli brał za elektrykę. Przykręcę sobie zapłon z drugiej strony. Przekręcę sobie zapłon, żeby on już tam siedział. Będzie mniej roboty. No i ten kabel, który szedł tutaj, odczepiłem z tego względu, że Tego, nie, tego już nie ma przy zapłonie C D I. Także to będę musiał zaślepić. Prawdopodobnie wezmę po prostu te pręciki, wybiję, nagwintuję i wkręcę śrubki trzy i tak to będzie wyglądało. No i trzeba będzie powoli kończyć tą elektrykę. Trzeba będzie podłączyć stop, no i inne różne pierdoły. No dobra, ja na dzisiaj kończę. Jutro się, jutro się będę brał dalej za remont. Ja pierdzielę, ale się świecę. A tak się nie świecę. Świecę się? Nie świecę się. Dobra, przyszły mi części, jakieś tam pierdoły. Także bierzemy się za składanie złoma. Dobra, sprawa wygląda tak. Dorzuciłem tutaj ile? Dwie podkładki. Teraz są trzy podkładki po jednym milimetrze. I teraz kosz sprzęgłowy już jest mniej więcej równo. E, to z tym, w sensie zabierak z koszem sprzęgłowym, nie pamiętam jak to się nazywa. Także teraz, teraz już jest ok. Wcześniej jak tego nie było, to łańcuszek by po prostu kosiło i dobrze w sumie, że to rozebrałem. Także tak to wygląda. Ja jak, ja jak zaraz złożę to wszystko, to wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będzie wszystko gitara. A no i przy okazji kupiłem e, nowe podkładki, bo tamte były zmasakrowane, nie nadawały się już do niczego, także nowe podkładeczki są, więc można na luzie działać. Dobra, biorę się za robotę. Nie ma co więcej gadać. Dobra, sprzęgło złożone. Trochę miałem problem, żeby to założyć, ale jest już gites. E, nowe zabezpieczenie tutaj wleciało przy okazji. Także nowe zabezpieczonko jest. Wszystko tak wygląda. Podkładka tutaj przy okazji też jest. Teraz biorę się za zakładanie nowej uszczelki. Kupiłem ogólnie na wszelki wypadek na samym początku robienia tego motocykla. Kupiłem na wszelki wypadek cały zestaw uszczelek, także uszczelkę pod sprzęgło mam, ale i tak ją przesmaruję z jednej i z drugiej strony silikonem, tą masą uszczelniającą moją. Jakby się ktoś pytał, to jest coś takiego. Versachem Mega Grey. Naprawdę jest gites, skoro to się nie chciało rozkleić i przywiera tak mocno, to, to naprawdę nie ma co mieć zastrzeżeń do tego. Także biorę się za składanie tego, wrzucam, wrzucam tutaj uszczelkę, silikon i biorę się za następną robotę. Dobra, sprzęgiełko mamy złożone. Teraz e, przyszła czas na złożenie naszego zapłonu. Trochę syfilis jest, bo się tutaj bawiłem. Dobra, także biorę zapłon, przykręcę go według tutaj tej instrukcji. No i będziemy potem działać. Na razie cylindra nie mam, więc nie ma tego jak, jak ustawić, ale przynajmniej się założy i będzie mniej roboty już potem, nie? Także biorę się za zakładanie tego.
No dobra, tutaj mam wszystko przygotowane, więc le- lecimy krok po kroku. Motocykl musi mieć całkowicie rozłączony oryginalny zapłon oraz prostownik selenowy. No ja tutaj nic nie mam praktycznie podłączonego. Ten prostownik selenowy, który był w lampie, jest odłączony, wypieprzony, nie ma go po prostu. Um, w punkcie drugim mamy, przewijamy wszystkie kable przez stary otwór po kablu W N, czyli przez ten otworek, z tego co e, mam rozumieć. Te otwory tutaj trzeba będzie po prostu zaślepić. Ja wezmę je, nagwintuję, wkręcę jakieś trzy śrubki i będzie banglać, bo to kiedyś to będzie można po prostu jeszcze raz wykorzystać. Nie będę tego zaślepiał, bo to nie ma sensu. Dobra, także wezmę teraz, dobra, te, także wezmę teraz zapłon i przewlekę go tutaj przez tą dziurę. Co prawda nie mam, nie mam tutaj tej gumy, która powinna być, ale to na luzie, ja sobie to potem dołożę. Na razie nie ma aż takiego ciśnienia z tą gumą, także póki co zakładam to bez tej gumy. Dobra, telefon wrzucam na statyw i montuję dalej. Dobra, ogólnie wszyscy prawdziwi faceci mówią, że montuje się bez instrukcji, ale to jest jedna wielka bzdura, bo potem coś nie działa i każdy sobie pluje w brodę. Dobra, także bierzemy wariata i przewlekamy tutaj te wszystkie kabelki przez tą dziurę. Tak by to mniej więcej musiało być. No dobra, jeszcze przed założeniem samego zapłonu on tutaj musi być idealnie spasowany. E, tutaj jest taki jakby pierścień, nie wiem jak to kurczę nazwać, ale tutaj ta część musi idealnie nachodzić na to. To ma pięćdziesiąt milimetrów i to ma pięćdziesiąt milimetrów. Także to musi być idealnie e, zrobione. Jeżeli ktoś tutaj kiedyś może wbijał te uszczelniacze w waszej W S C, to, to zapewne e, są tutaj jakieś wybrzuszenia i takie rzeczy, więc to trzeba delikatnie podpiłować i, i to spróbować delikatnie naprawić, bo inaczej nie wejdzie wam to. E, to znaczy wejdzie, nie? Ale na chama to nie ma co wpychać, także e, według mnie warto tutaj po prostu podpiłować to troszeczkę i to wtedy bez problemu powinno wejść. Dobra, ja się biorę za składanie tego. No dobra, wychodzi na to, że więcej tutaj nie jestem w stanie zrobić. Mogę, mogę ewentualnie sobie założyć koło magnesowe w ten sposób i na tym się kończy tutaj e, moja historia dzisiaj, bo nie jestem w stanie ustawić zapłonu bez cylindra i tłoka, który jest na portingu i na szlifu, na szlifie, także na razie na razie zrobię, zrobię tyle. E, to koło magnesowe niech sobie, niech sobie tutaj będzie. No i zacznę zajmować się tymi pierdółkami tutaj stąd tak naprawdę. Ale i tak chyba nic za dużo nie zrobię, bo potrzebuję te złączki tutaj, a, a ich nie mam po prostu, także na razie trzeba się chyba wstrzymać. Jutro pojadę do sklepu z, jutro pojadę do sklepu z elektroniką i dokupię te szybko złączki. W koszulkach najlepiej. No i wtedy będzie można dalej łączyć, bo teraz tak szczerze mówiąc to nie wyobrażam sobie tego tak drutować. To nie ma, to nie ma w ogóle sensu. Także Jutro pojadę po te wszystkie pierdoły, te, te szybko złączki. No i będziemy się dalej tutaj z tym bawić. Może przy okazji znajdę tutaj ten korek, to go tutaj założę, bo szczerze mówiąc boję się o to, żeby nie naleciała tutaj jakaś duża ilość wody. Także poszukam ten korek i ja jutro jadę po te pierdoły. Także do jutra. Dobra, stanęło w sumie na tym wczoraj, że skończyłem ten zapłon robić. Teraz postanowiłem, że skończę najpierw robić elektrykę, tą, którą położyłem już, a potem będę się zajmował dalej tym zapłonem, bo nie mam na razie co podłączać tego, nie mam co tutaj cudować, z tego względu, że nie mam skończonej elektryki tej podstawowej, że tak powiem. Także biorę się za podłączanie tego, pomęczę się, was nie będę męczył przy tym, bo to nie ma sensu. No i jak już będę miał wszystko porobione, łącznie z przykręconą lampą z przodu, to się wtedy zobaczymy jeszcze raz. Dobra, pierwszą rzeczą, którą się dzisiaj zajmowałem, była ta lampa. Jest to taki trochę Frankenstein z tego względu, że wyciągnąłem z niej tak naprawdę tylko i wyłącznie odbłyśnik, który jest w środku. Niestety zbił mi się ten klosz, bo był przyklejony na klej i nawet nie wystarczyło podgrzewanie go opalarką i jak go podważyłem śrubokrętem za mocno, to, to pękł. Ogólnie to powinienem był to zrobić jakąś linką, jakimś drutem, po prostu go przeciąć, ale nie było tam dojścia, więc, więc pękł. No trudno. I tak chinol to chinol. Eee, nieważne. Przykleiłem go oczywiście delikatnie tam na, na, na jakiś klej. Ten co, co prawda to był ten, co kleiłem nim silnik, ale coś tam powinien przytrzymać zawsze, nie? Nie mam takiego kleju typowego do, do szyb, a poza tym te kleje do szyb są zazwyczaj czarne, więc to by się tam mocno wyróżniało. Nieważne. Mm, teraz tak. E, tutaj, tutaj to wygląda tak, że pozycyjne, dobrze mówię? Pozycyjne w tym odbłyśniku są tak jakby tutaj. Tu jest taka oddzielna blaszka gdzieś przymontowana, no to ją urwałem i teraz e, tutaj, tutaj stąd chyba będzie tylko, z tego będzie chyba szła tylko masa do tego i jakoś to nam będzie zrobione. A tutaj tak jak w standardzie. Po, jeszcze jest taka opcja, że trzeba było tutaj powalczyć z tym drutem i tutaj musiałem odgiąć delikatnie tą blaszkę, żeby to idealnie tam siedziało. No, także tak to wygląda. Ramka, ramka nie jest jakaś idealna, ale naprawdę jest, jest ok, nie będę jej na razie zmieniał, bo jak, <laughs> jakbym to wysłał do chromowania, to bym chyba w następnym roku zaczął jeździć tym motocyklem, także na razie nie opłaca mi się tego chromować. Co prawda tutaj jak teraz flashem świecę, to to niezbyt fajnie wygląda, ale bez flasha, bez, bez jakiegoś tam mocnego światła jest naprawdę spoko. No dobra, ja się biorę za podłączanie dalej tego szajsu, no i, i będziemy, no i będę się dalej męczył tutaj z tą robotą. Już trochę, trochę jest, trzeba to zmęczyć i działać z innymi rzeczami. No dobra, ogólnie robota to stanęła na tym, e, że zrobiłem postojówki. Postojówki świecą ładnie.
Ale nie ma tych normalnych świateł. Co prawda tutaj jest kabel od włącznika, ale nawet jak zewrę te kable, to, to i tak nie ma świateł przednich i tylnych, więc będę musiał jeszcze poszukać przyczyny. Możecie mi podpowiadać w komentarzach, gdzie mogę szukać przyczyny też. Tyle kabelków mi jeszcze zostało do podłączenia z zapłonu, także tutaj też się troszeczkę jeszcze będę musiał pobawić, ale z tym nie będzie jakiegoś strasznie dużego problemu. Także luzik. Jakby coś, to aku tak jest na razie podłączone, znaczy tak przyłapane, żeby mi po prostu nie spadało, bo jak spada, to te wszystkie kable ciągnie w dół. Także na razie póki co jest na trytkę, żeby się nikt nie pruł, że motor na trytki robi. Moja lampa oryginalnie powinna mieć trzy kable tutaj dochodzące, a dochodzą z nowej wiązki tylko dwa, także będę musiał chyba przeprowadzić jeszcze jeden kabel od masy do akumulatora przez tą opaskę tutaj. No i trzeba będzie kombinować dalej. No i będę musiał sprawdzić, czy ten włącznik mój, który tutaj robiłem, czy on rzeczywiście działa, czy nie działa, bo w sumie to tak nie wiem za bardzo. Póki co to go rozkręciłem, muszę go przejrzeć i zobaczyć, czy coś mu na serduszku leży. Także tak to wygląda tutaj. No to co, dzięki wielkie za oglądanie. E, może odcinek nie był jakiś strasznie ciekawy, ale do, przynajmniej dowiedzieliście się, co tam się dzieje u mnie w garażu. Odcinki nie są e, niestety teraz jakoś za często, z tego względu, że nie mam za bardzo co robić. Teraz będzie wchodził następny projekt, e, dowiecie się coś na, na dniach, myślę, bo będę wrzucał jakiś film z tego, także dowiecie się, co będę robił następnego. Nie W F M, bo do W F M na razie nie mam części i za bardzo nie chce mi się tego szukać, a mam jeden, a mam jeden prawie kompletny motocykl, który mogę zrobić, więc, więc, więc tam będę kombinował i, i będę, będę go próbował naprawić. A i bym zapomniał, przypominam Wam o kodzie rabatowym Piston, gdzieś Wam się tutaj wyświetli, tak samo jak wcześniej, na darmową przesyłkę u, u Turbo Zabytków, także zapraszam Was do sprawdzenia ich oferty. No to co, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zostaw lajka, suba i jakiś komentarz na kanale. Dzięki wielkie za oglądanie. Możesz wpaść do nas na nasze fanpage i różne takie pierdoły. Możesz wpaść do nas, możesz wpaść do nas na naszą grupkę facebookową. Linki do wszystkich rzeczy, o których wspomniałem w filmie, znajdziecie w adnotacji. Dzięki wielkie za oglądanie. Piona!